Przedstawię w tym filmie potężną, skuteczną metodę dziesięciodniową, która całkowicie odmieni sposób, w jaki myślisz i zmieni Twoją rzeczywistość. Ale zanim Ci powiem dlaczego, powiem Ci jedno. Nie analizuj, nie rozmyślaj, po prostu zrób ten eksperyment w dziesięć dni. Po prostu działaj. Pewnie nieraz obiło Ci się o uszy o czymś takim jak afirmacja, więc chcę Ci powiedzieć, że tutaj ta metoda to jest połączenie afirmacji, ale i emocji, więc dlatego to jest tak silne i tak skuteczne. Będziesz przez dziesięć dni powtarzać i pisać pięć razy jedno zdanie, które zaraz Ci powiem. Takie ważne, kluczowe zdanie. Pięć razy będziesz je pisać rano. Po tym, jak już to napiszesz, będziesz wyobrażać sobie, jak grupa osób, których znasz, to są, mogą być koleżanki, koledzy ze swoich szkół z podstawowej, średniej, bądź koledzy i koleżanki z pracy, a może Twoja rodzina. I nie będą to tylko osoby, które zawsze dobrze Ci życzyły i były blisko Ciebie, tylko będą też osoby, które były w Twoim życiu, które Cię krytykowały. Będzie taka, takie mieszane grono i będzie mówiło do Ciebie te same zdanie. Czyli najpierw napiszesz pięć razy to zdanie, a później zwizualizujesz sobie to, zamykając oczy i jak ta grupa ludzi mówi do Ciebie te zdanie. I zrobisz tak rano i wieczorem przed snem, gdzieś przez dziesięć dni. Dlaczego musi być to zapisane ręcznie? To nie może być zapisane w telefonie, na komputerze ręcznie. Dlatego, że ręczne pisanie uruchamia inne obszary mózgu odpowiedzialne za emocje i za pamięć długotrwałą. Na chwilę przerwę i przypomnę, że pod filmem masz darmową checklistę do pobrania. Jak ogarnąć swoje finanse. Są to pierwsze kroki na start, które umożliwiają uporządkowanie swoich finansów osobistych. Przejdźmy dalej. Wracając do eksperymentu, rób go nie krócej i nie dłużej niż dziesięć dni. Twój mózg potrzebuje aż tyle i tylko tyle, aby potraktować tę informację jak informację prawdziwą, a nie afirmację. Dlaczego to działa? To nie jest tylko pozytywne myślenie. Mózg nie odróżnia fikcji od rzeczywistości i kiedy połączysz raz emocje, dwa obraz w głowie, twój mózg zaczyna to wyobrażać sobie, jakby to było naprawdę. Jak brzmi to zdanie? Pamiętaj, że musi być spersonalizowane, czyli musi być w nim Twoje imię. Na przykład ja, Ania, wierzę, że cały świat mi sprzyja. I tak zapisujesz pięć razy. Ręcznie. Dlaczego ręcznie? Dlatego, że dzięki temu uczysz swój mózg nowej wersji siebie. I po napisaniu tych pięciu zdań zamykasz oczy i wyobrażasz sobie tę grupę, o której wcześniej mówiłam. Grupę ludzi, która mówi do ciebie: Ania, cały świat Tobie sprzyja. I tak powtarzasz sobie w myślach pięć razy i widzisz tą grupę, wizualizujesz sobie to. I te same ćwiczenie powtarzasz wieczorem. Najpierw piszesz pięć zdań, później wyobrażasz sobie tę grupę ludzi. I tak przez dziesięć dni. Wyobrażenie, że ktoś mówi o nas pozytywnie, to jest potężny hak emocjonalny, bo kiedy mówimy jakieś słowa do nas, często one nie mają mocy, ale jak wyobrazimy sobie, że ktoś pozytywnie mówi o nas, to zaczynamy dopiero to przyjmować. To przełamuje opór, który często mamy sami wobec siebie. Dlaczego warto spróbować, a nie zastanawiać się, czy to działa? Dlatego, że setki ludzi wykonywało już tą technikę i wszyscy mówią podobnie. Pierwszy raz zaczęłam odczuwać, zaczęłam odczuwać, że mam na coś wpływ. Nagle zaczynam robić rzeczy, których wcześniej nie robiłam, nie robiłem, których wcześniej się bałam. Dlaczego to działa? Dlatego, że zaczynasz siebie widzieć inaczej. Nie zastanawiaj się, nie rozważaj za dużo, tak jak wcześniej wspominałam, po prostu zrób to nie po to, żeby komuś coś udowodnić, tylko po to, aby samemu przekonać się, jak to mocno zadziała na ciebie, kiedy zaczniesz mówić do siebie inaczej. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.